Drogi ładunków z Azji i obu Ameryk do Europy Środkowej i Wschodniej oraz do Rosji wiodą przez Morze Bałtyckie. Polska, jako jedyny z krajów bałtyckich, posiada głębokowodny terminal kontenerowy, jakim jest D C T Gdańsk. Doskonale przygotowani pracownicy oraz konkurencyjne w stosunku do innych dużych miast Unii Europejskiej koszty prowadzenia biznesu sprawiają, że Gdańsk jest idealnym miejscem dla nowych przedsięwzięć. D C T Gdańsk dzięki swym parametrom technicznym, strategicznemu położeniu oraz wysokiej wydajności nabrzeży jest naturalną bramą dla ładunków z Europy Środkowej, Wschodniej i Rosji, obszaru o największym na kontynencie potencjale wzrostu. Nabrzeże nowego terminalu D C T dwa, przystosowane do obsługi największych kontenerowców świata o pojemności przekraczającej osiemnaście tysięcy T E U, będzie ulokowane prostopadle w stosunku do istniejącego terminalu. Inwestycja realizowana przez D C T Gdańsk jest najważniejszym projektem tego typu nie tylko w tej części Europy, ale także w całym szeregu portów głębokowodnych od Gdańska po Le Havre. Rozbudowa i zwiększenie zdolności przeładunkowych do czterech milionów T E U sprawi, że w samym D C T i jego otoczeniu zatrudnienie znajdzie kilka tysięcy osób. Eksperci szacują, że do roku dwa tysiące dwudziestego piątego w Europie Środkowej i Wschodniej ilość ładunków przewożonych w kontenerach zwiększy się trzykrotnie. W efekcie jeszcze większej wagi nabiorą połączenia feederowe realizowane z D C T Gdańsk. Bezpośrednio przy terminalu D C T Gdańsk rozwijane jest Pomorskie Centrum Logistyczne, wielkie europejskie centrum dystrybucji i produkcji. P C L oraz D C T zostaną połączone drogą techniczną, która umożliwi swobodny przepływ ładunków między nimi. Rozbudowana sieć połączeń kolejowych umożliwia szybki, łatwy i pewny dostęp do największych w regionie centrów konsumpcji, produkcji i dystrybucji. Dzięki inwestycjom prowadzonym przez polski rząd oraz przez władze Gdańska, terminal D C T oraz Pomorskie Centrum Logistyczne są doskonale połączone z zapleczem lądowym. Dzięki nim Gdańsk stał się prawdziwą bramą do Europy Środkowej i Wschodniej oraz Rosji.